Namaste! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj praktyka aktywująca, oczyszczająca stawy. Pozbędziemy się toksyn z naszych stawów po to, aby na starość, mając te 50, a może i nawet 40, ale 50, 60, 70, wiecie, jak już będziemy seniorami, to żebyśmy nie chorowali na zapalenie stawów, które jest w naszych czasach bardzo powszechne, a nie ma na to lekarstwa, tylko leki przeciwbólowe i jakieś tam zmniejszające zapalenie. Dwudziestoparolatkowie, 30, nawet 40, nie myślimy o tym, o naszej właśnie, o tym, że się starzeje nasze ciało, o tym, że nasze ciało gromadzi toksyny w stawach. Joga jest nie tylko świetną praktyką, która czasami pomaga przeciwbólowo, ale też działa przeciw, tak? Przeciwdziałaniu właśnie gromadzenia się tych toksyn. Także ja Ciebie zapraszam dzisiaj do szybkiej i takiej praktyki, gdzie będziesz mógł, mogła ją stosować codziennie. Tylko zadajemy sobie pytanie, po co my je robimy. I jeżeli chcemy się cieszyć zdrowiem, zdrowym ciałem, to czy nie powinniśmy zadbać właśnie o te stawy, które oplatają kości, które są właśnie tą podstawą naszego ruchu. Myślę, że na starość sobie podziękujemy, jeżeli teraz będziemy o nie już dbać, już z tą myślą, że jestem seniorką, jestem seniorem w zdrowym, pięknym ciele, gdzie po prostu jest mi wygodnie, gdzie jest mi dobrze, gdzie czuję spokój, gdzie żyję bez bólu, gdzie jestem sprawna, gdzie potrafię poruszać się zwinnie na starość. Zadbajmy, zróbmy wszystko, żeby czuć się na co dzień dobrze i raz, że to teraz, praktykując, uaktywniając. Skupimy się oczywiście jeszcze na koordynacji ruchu, na tym, aby izolować ruch, także ta świadomość ciała nam się zwiększy, koordynacja, będziemy bardziej świadomi ruchu i tego, jak możemy nad swoim ciałem panować i izolować właśnie ten ruch. Także zapraszam Cię do ćwiczeń. Usiądź, siedź prostym. Siedzi prostym, siedzimy, proste plecy, podeprzyj się z tyłu, możesz wewnętrzna nadgarstek, wewnętrzną stronę nadgarstka wywinąć na zewnątrz lub do środka, jak Tobie wygodniej. I zaczniemy sobie od paluszków, od palców, od stóp, potem kolana i biodra, a później część z rękami, dłoni, łokieć, ramiona, szyja. Głęboki wdech nosem. Napełnij, rozszerz przestrzeń między żebrami i wydech.
Wdech, wydech. I będziemy rozszerzać palce u stóp i zginać same palce. Góra, dół. 5, 4, 3, 2, 1. I przy chwilkę potrzymaj w górze, naciągnij taki mocny flex. Możesz zamknąć oczy, wdech. I skup uwagę na to, aby te wasze palce, twoje palce, teraz zawiń, myśleć o tych stawach w palcach. Skup tam swoją uwagę, energię, aby te stawy się rozluźniły, uwolniły toksyny. Powtórzmy sobie w swoim tempie. I zostaw teraz zaciśnięte palce. Oddychaj. Zamknięte oczy, wdech. Rozluźnij palce. Możesz otworzyć szerzej stopy na szerokość bioder i będziemy teraz kręcić stopą jedną na zewnątrz. Duże kółka. Duże, obszerne koła. Druga stopa też na zewnątrz. Teraz w lewo, lewa stopa w lewą stronę. Zatrzymaj. I teraz obydwie stopy idą w dół i w górę. W dół i w górę. Flex, point, flex, point. Ruch jest równy. I łączymy stopy razem. Będziemy kręcić koła zgodnie z kierunkiem zegara i kręcimy razem. Obydwie stopy w ten sam kierunek.
I w drugą stronę. Rozluźnij stopy. Wdech i wydech. I przechodzimy sobie do kolan. Zacznijmy od prawej nogi. Lewa noga na ziemi, łapiemy, dajemy sobie dłonie pod kolano, przyciągamy do siebie i będziemy sobie cały czas wyobrażać, że nie możemy odłożyć stopy na podłogę. Cały czas nasza stopa lata, jest ciągle nad podłogą, lewituje nad matą, góra i przyciągnij kolano do siebie. Pracujemy teraz z kolanami, naszym bezpieczeństwem. Stopy nas niosą, znoszą bardzo wiele, a w kolanach gromadzi się nasze poczucie bezpieczeństwa. Często ból oznacza z totalnej biologii właśnie to, że nasze bezpieczeństwo jest zagrożone i zazwyczaj wtedy siadają nam kolana. Różnego rodzaju bezpieczeństwo. Przyciągnij do siebie i wyprostuj. Odłóż, druga noga, ręka pod kolano. Trzymamy się tak bardziej za udo. I znów stopa nad podłogą, nie odkładamy nogi. Przyciągnij do siebie. Hop. Proste plecy, wyciągnij głowę. Myślimy o tym, jak jest złożony nasz kręgosłup, głowa. I przechodzimy znów do prawej. Wracamy i będziemy teraz kręcić krążenia, koła na zewnątrz. W prawą stronę, prawa noga w prawą stronę. Staraj się nie ruszyć całym ciałem, koordynujemy ten ruch, izolujemy nasze kolano, ruch wychodzi z kolana. Patrzymy, jaki mamy zakres. To nie muszą być duże koła, delikatnie, spokojnie. I w drugą stronę. Kontroluj plecy.
Odłóż nogę i druga. To samo na zewnątrz koła i do środka. Dobrze. Odkładamy, przechodzimy do naszych bioder. Wyprostuj się, możesz wyciągnąć, poprawić naszą pozycję, wyciągnąć pośladki jakby na zewnątrz. Od razu siedzimy na palcach biodrowych, jest nam wygodniej. Wydłuż kręgosłup, wydłuż głowę, przyciągnij prawą nogę do siebie, nałóż na udo, złap za stopę, lewą ręką za stopę, prawa noga będziemy odpychać, przyciągać w stronę podłogi i przyciągać do siebie. W dół i w górę. W dół i w górę. Pozbywamy się tego wszystkiego, co się nam gromadzi na co dzień. I z punktu jeszcze tego mentalnego pozbywamy się całego napięcia zgromadzonego do tej pory w biodrach. Tam kumuluje się cały nasz bufor wszelkich napięć, wszelkiego stresu. Wszystkie strachy wychodzą. Poczuj, jak odblokowuje się nasze biodro. I teraz popraw sobie nogę i będziemy tak przy ziemi mocniej. Puszczają blokady w biodrach. Będzie nam się lepiej siedzieć w pozycji medytacyjnej. Mobilizujemy.
Zmieniamy spokojnie, wyjdź z pozycji, rozluźnij kostkę i zmieniamy druga strona. Zrobię teraz przodem. Przyciągnij nogę do siebie, nałóż na udo mocno, wysoko, tak piętą przy biodrze, jak najbliżej. Przyciągnij do siebie, kolano w stronę podłogi, przytrzymaj za palce i górę przyciągnij do klatki piersiowej i odłóż w dół. Raz, w dół, góra. I do dołu pomagamy sobie i zostawiamy, zatrzymujemy, rozluźniamy, puszczamy kostkę i siadamy w pozycji motyla. Podeszwy stóp łączymy, przyciągnij pięty do siebie, łapiemy się za palce i duży motyl. Nie chodzi o to, aby kolana były właśnie w dole. Nasze przywodziciele mocno pracują, nasze biodra się otwierają, odblokowują wszelkie napięcie. I fizyczne, i mentalne. Puszczamy. Zamknij oczy. Zwolnij. Zatrzymaj. Wyciągnij nogi z powrotem do przodu. Głęboki wdech. Oprzyj się, wydłuż plecy, wydłuż kręgosłup. Długa szyja, barki w dół. Jesteśmy w podporze z tyłu. Nogi luźno. I zatrzymaj się na chwilę. Jakie masz odczucia? Co czujesz w nogach?
Może czujesz większą lekkość w swoich nogach. Otwórz oczy. Usiądź wygodnie w pozycji prostej, medytacyjnej, której najbardziej lubisz, możesz po prostu po turecku. Wydłuż plecy, kręgosłup, głowę do góry i przechodzimy do dłoni. Ręce przód, zaciśnij mocno pięści, otwórz szeroko, takie żaby. Otwórz, zamknij, otwórz, zamknij, ściśnij kciuk, otwórz, ściśnij kciuk. Takie otwarte żaby, zostaw na chwilę. Obniż barki, wdech, wdech i wydech, wyciągnij, odwróć dłonie. I teraz zaciśnięte ręce. Przepraszam, zaciskamy kciuki. Silne, mocne ręce, które tak wiele robią, którym tak wiele zawdzięczamy. Są dla nas, abyśmy tworzyli. I teraz takie pięści odwróć i będziemy razem koordynować ruch w jedną stronę, zgodnie z kierunkiem wskazówek zegara. Kręcimy w prawą stronę. Zwróć uwagę, aby nie ruszać ramionami, nie ruszać łokciami. Sam nadgarstek. Izoluj ten ruch. Równo. W jednym kierunku. W drugą stronę. Możesz zbliżyć jeszcze bardziej dłonie. Pamiętaj o barkach, nie podnoszą się, nie zbliżają się do uszu. Rozluźnij. Rozluźnij po to, aby znów odwrócić dłonie wewnętrzną stroną dłoni i będziemy teraz przyciągać do siebie i otwierać. Zginamy w łokciach. Otwórz, zamknij.
Otwórz klatkę piersiową. Powtarzamy ruch na zewnątrz. I teraz złącz łokcie. Będziemy łączyć i otwierać. Otwórz klatkę piersiową, łącz łopatki do dołu, ściągnij ramiona, barki mocno pracują. Duże krążenia ramionami. Wdech i wydech. Niech łokcie tutaj z przodu łączą się ze sobą. Wdech i wydech. Nasze plecy, nasze ramiona, które też wiele znoszą, wiele niosą. Z każdym wdechem wyobraź sobie, jak całe napięcie, całe stresy, wszystko, co przechodzisz w ciągu dnia, wszystko, co się skumulowało do tej pory, znika. Wszystkie napięte mięśnie teraz właśnie mają szansę fizycznie i mentalnie wypuścić to napięcie. Wypuść te toksyny ze stawów. Opuść. Wdech. I będziemy przechodzić teraz do szyi. Będziemy ręce, odwróćcie sobie w stronę podłogi, w naszą stronę dłoni. I będziemy teraz suwać po udach tutaj. W momencie, kiedy głowa idzie do góry, przyciągamy nasze dłonie do bioder. Wdech. I wydech, przyciągnij brodę do klatki piersiowej. Tu uważają osoby, które cierpią na zawroty głowy, wszelkie ruchy głową, dociski właśnie tutaj. Najlepiej sobie odpuść, możesz zostać w tej pozycji. Oddychać głęboko. Wdech.
Prostujemy się, zostaw ręce na kolanach i teraz przybliżamy ucho, żuchwę do ramienia w jedną stronę, drugą. Dwa. Proste plecy. Możesz zamknąć oczy. Zostań w tej pozycji w przeciągnięciu. Możesz przyciągnąć jeszcze bardziej, przybliżyć do ramienia. Głęboki wdech, wydech i zmień stronę. Przyciągnij. Wdech głęboki nosem i wydech też nosem. I teraz duże krążenia głową. Staraj się, aby barki, całe ciało się nie ruszało. Izoluj ten ruch, niech szyja pracuje. Twoja głowa kręci wielkie koła. I zmień stronę. Wdech. Wyprostuj się. I na koniec jeszcze opuść barki. Wydech. Wdech i wydech. Spójrz w prawą stronę. Wdech. Spójrz w lewą. Wdech. Poczuj, jak sztywność zniknęła.
Głęboki wdech, podnieśmy ręce do góry, wdech. I przyciągnij ręce, przyłóż do klatki piersiowej, do czakry serca. I przywołaj obraz, jak jesteś starszą osobą, pełną wigoru, zwinną, zdrową, która czuje się wygodnie w swoim ciele. Wdech, wydech. Czujesz już się właśnie tak. Czujesz się teraz właśnie tak. Teraz już jesteś w swoim pięknym, wygodnym, zdrowym ciele. Bardzo dziękuję za tę praktykę. Praktykuj ją jak najczęściej możesz, najlepiej codziennie. Zadbaj o swoje stawy dla siebie.